Dzień dobry. Dzisiaj się nauczymy T Love King. To jest taka piosenka. T Love, nazywa się King. Najpierw zaczynamy e-moll. To jest chyba wam bardzo popularne bicie. Dół, dół, góra, góra, dół, góra. Bez żadnych takich, tylko tak się to robi. Chyba cztery razy tam było. I potem będzie G przez cztery razy. I powtarzamy to. I zaraz na samym końcu będzie tak. Teraz będzie taki akordzik. To był a-moll 7. Taki. No dobrze, no to pa!